Dlaczego nie mieszkamy w dużym mieście w Australii? Często słyszę, szczególnie właśnie od Polaków mieszkających w Australii, w tych dużych miastach, dlaczego wybraliśmy Mackay? Skąd taki dziwny wybór? I może Wy się też zastanawiacie, dlaczego mieszkamy w średniej wielkości mieście Mackay w Australii, a nie w tych popularnych kierunkach dla imigrantów, czyli właśnie Sydney, Melbourne, Perth czy też Adelaide. Po pierwsze, słuchajcie, na początku to nie był wcale wybór. Taka została nam lokalizacja zaproponowana ze względu na pracę Artura, bo tu wokół Mackay jest bardzo dużo kopalni. Wokół, to znaczy trzeba jechać tam samochodem między 2 godziny a 5 godzin. Natomiast Mackay to jest naprawdę takie największe miasto w okolicy tych kopalń, w którym da się normalnie funkcjonować, żyć ze wszystkimi przywilejami jednak średniej wielkości miasta, bo jest to średniej wielkości miasto, czyli jest duży wybór w usługach, w szkołach, w sklepach, supermarketach, marketach i tak dalej. Wiadomo, nie aż taki duży jak w wielkich miastach. Poza tym ja w Polsce też mieszkałam w średniej wielkości mieście, więc ja nie mam takiej wewnętrznej potrzeby, żeby tutaj w Australii mieszkać w dużym mieście i zaznawać wszystkich korzyści wielkiego miasta. Wiadomo, że w wielkim mieście jest fajnie, jest dużo do roboty, ale za to wszystko trzeba płacić. Koncerty, występy, nie wiem, wycieczki do jakichś miejsc, planetarium, zoo i tak dalej, to jest wszystko dodatkowo płatne. Utrzymanie w dużym mieście, w metropolii też jest bardzo drogie, więc u nas w średniej wielkości mieście jest po prostu taniej, jest więcej możliwości, jeżeli chodzi o na przykład ładny widok za przystępną cenę. Tak jak my mamy tutaj u nas w Mackay, mogliśmy sobie pozwolić na wybudowanie nowego, nowoczesnego domku blisko plaży z widokiem fajnym w miarę na ocean, w otoczeniu palm kokosowych i pięknych, egzotycznych, tropikalnych widoków. A jednak jakbyśmy chcieli w wielkim mieście sobie pozwolić na takie coś, na taką bliskość do plaży, widok gdzieś tam na ocean i mieszkanie na górce z palmami dookoła, nie byłoby to finansowo ani wykonalnie możliwe. Poza tym powiem Wam tak szczerze od serca, ja od zgiełku, zamieszania, korków, ciągłej gonitwy i bycia otoczoną budynkami i ulicami jednak wolę przyrodę, spokój, naturę, tak jak już powiedziałam, bliskość oceanu, plaży i większe takie poczucie relaksu. Na co dzień mamy darmowy relaks i wypoczynek na plaży, wśród tropików i czujemy się naprawdę codziennie jak na wakacjach. Szczególnie właśnie, że akurat Mackay jest tropikalnym, egzotycznym miastem, nie tak jak na przykład Sydney, Melbourne, Adelaide. Także mnóstwo u nas na co dzień tej tropikalnej fauny i flory i pogoda jest przepiękna, przecudownie, przesłonecznie, no i oczywiście bardzo, bardzo ciepło lub gorąco.